Witam, witam, witam serdecznie. Witam wszystkie osoby spod znaku Koziorożca i zapraszam do odsłuchania energii na tydzień od 25 do 30 listopada, czyli od poniedziałku do soboty, bo kochani, w niedzielę jest 1 grudnia, no i mamy nów w Strzelcu. Zrobię inaczej niż zwykle. Zobaczymy, jak tutaj dla koziorożca ten tydzień będzie wyglądał, jakie energii będziecie tutaj pokazani. Poniedziałek. Poniedziałek dla koziorożca. Jaka energia? Wtorek. Wtorek. Środa. Jakiej energii będzie środa i koziorożec? Czwartek. Czwartek. Piątek. Piątek dla koziorożca. Jaka energia? No i sobota. Sobota, jaka energia dla znaku koziorożca. Ja zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrypcji kanału, byście byli na bieżąco z filmikami. I co jeszcze? Ascendent, Wenus, Księżyc można sobie obejrzeć, jeżeli uważacie, że to z Wami nie rezonuje. Zresztą kolektywne czytanie, w tle śmierć, a więc narodziny, nie? Śmierć i narodziny. A więc jest tutaj zaznaczone, coś umiera po to, żeby tu pojawiło się coś nowe. Czyli bardzo mocna transformacja, wielkie arkana. Więc przed tym nowiem może to być bardzo ważny tydzień dla Was. Co jeszcze? Wyrocznia, która będzie chciała Wam w jakiś sposób przedstawić, co tu będzie ważne, istotne w tym tygodniu dla koziorożca. 25-30 listopada. Co dla tego koziorożca w tym tygodniu ważne do przekazania? Okay. I jakaś podpowiedź, jakaś wskazówka, jakaś rada od aniołów. Ja często słucham tego, bo jakby to była taka dość ważna informacja. Koziorożec. Co chcecie anioły tutaj koziorożcom powiedzieć, przekazać ważnego na ten tydzień?
No dobra. <clears throat> Zaczynamy. W poniedziałek. W poniedziałek. No, jest tutaj jakieś wiadomości. Chcemy coś tu więcej wiedzieć, dowiedzieć się, poplotkować, ponauczyć. Coś tutaj, jakieś zebrać ważne informacje. Paź to jest też taka młoda, świeża energia, ale no, taka fajna, bo ona, ta energia chciałaby zebrać jak najwięcej wiadomości, informacji, poszukać w internecie, Google i tak dalej, z kimś się skontaktować, popytać, wypytać, zadzwonić. Nie? Taki troszeczkę szpieg też, zasięgnąć informacji, a więc poniedziałek. Nie musi to być oczywiście cały dzień, to jest taka energia, która chciała się tu pokazać, że to będzie na przykład tego dnia bardzo ważne, nie? I na tym tutaj się skupić. To jest też dziecko, tak? A więc, które może tutaj mieć ważne sprawy i trzeba będzie się w tej sprawie skomunikować, porozmawiać, dowiedzieć, cokolwiek to jest ktoś, kto lubi wiedzieć. O, i zrobi wszystko w tym kierunku, żeby te informacje zebrać. Wtorek. Wtorek jakieś rozczarowanie, jakieś smutki, jakaś przeszłość. Niezadowolenie. A więc może Wam tu nie pójść tak, jakbyście chcieli, nie po Waszej myśli. Ktoś Was rozczaruje, ktoś Was zasmuci, sytuacja, osoba. Nie, tutaj widać, ta piątka jest zawsze takim etapem przejściowym, ale tego dnia możecie być w takiej energii emocjonalnej, poczucie, że miało być tak, a wyszło inaczej i nie jestem z tego powodu za bardzo zadowolony, zadowolona. No tak to wygląda. Coś tu się nie wyszło, coś tutaj nie wypaliło tak jak wy sobie tutaj wyobrażaliście, myśleliście. Środa. Jakaś sytuacja, nie? A w środę już jest lepiej, bo widzimy, że jest tu jakiś zalążek, jest tutaj jakieś ziarenko, jakaś propozycja, jakaś nowa szansa, jakaś nowa możliwość inwestycji, zakupu, rozwoju, wdrożenia czegoś całkiem nowego. To jest materia, to jest ziemia, to są monety, a więc może małe, ale jest tu jakaś propozycja, nowy pomysł, nowa wiadomość, nowe możliwości, nowe ziarenko zasiane, zrobienie czegoś, co może później przynieść jakieś dobre zyski. Nie?
Pomysł na to, żeby coś kupić, pomysł na to, żeby coś zainwestować, coś związane z pieniędzmi, to może być małe się wydawać, ale ważne. W czwartek. W czwartek poczucie, że muszę sama sobie z tym wszystkim poradzić. Pustelnik. Osoba, która może wam coś doradzić. Udanie się do takiej osoby, spytanie. Dzień, kiedy możecie chcieć pobyć sami ze sobą, zastanawiać się, czuć się osamotnieni, zastanawiać się, jak rozwiązać problem jakiś, tak? Zastanawiam się, jakie pytania, mam pytania i szukam odpowiedzi na te pytania. To jest też rozwój duchowy, to jest też fajnie pobyć tu samemu. Każdy koziorożec może tu odczuwać inaczej, może czuć się samotny albo będzie miał ochotę pobyć samemu, może chcieć zwrócić się do kogoś, kto ma jakąś wiedzę w jakiejś dziedzinie, doinformować się, tak? Poprosić o jakąś taką doradztwo w jakiejś dziedzinie. No, taki będzie czwartek. Piątek. Piątek. Oh, za dużo myśli. Widzę wszystko w czarnych kolorach. Dużo tutaj zamartwiania się, jak mam sobie poradzić, co mam z tym zrobić, jak to rozwiązać. 150 milionów różnych myśli. Nie wiem, jak sobie z tym wszystkim poradzić. No, zamartwianie się jakimś problemem. Może wasz umysł szaleć, tak? Różne tematy mogą tutaj przychodzić, różne problemy, różne sytuacje i też często jest tak, że nie widzimy rozwiązania, ale tu widać ewidentnie, że przychodzi jakaś myśl, jakiś błysk, jasność tych myśli, których jest mnóstwo, przychodzi jakieś rozwiązanie, więc myślę, że to rozwiązanie znajdziecie i ta myśl się pokaże. Trochę za dużo rozmyślania tutaj. Ale czasem jest potrzebne, żeby no, znaleźć ten błysk, tak? Żeby znaleźć to rozwiązanie. Rozwiązanie jest zawsze. Zadać sobie trzeba pytanie, czy warto tyle, aż się zamartwiać. Ale no każdy, ja nie będę tu doradzać, no każdy będzie sam na swój sposób próbował to w jakiś sposób. Ale jest tu jakiś problem, ewidentnie jest tu jakieś myślenie, zastanawianie się. I przed ten nowiem sobota, no proszę, sąd ostateczny.
Bardzo mocne dwie karty, śmierć i odrodzenie. No i tutaj jest jakieś takie, wiecie, takie podsumowanie, zakończenie, nie? Sobota przed tym nowiem, żeby wejść w ten nowy czas, nowy okres, nowe możliwości, w nowy etap przebudzenia, połączenia. Tutaj jak gdyby sobota przychodzi taki dla niektórych z Was, koziorożców, taki moment, że czas pożegnać to, co stare. Nie? Bardzo mocno to jest pokazane. Czas pożegnać, czas zostawić, czas coś domknąć, czas wybaczenia. Powiem Wam, że przed tym nowiem możecie to mocno czuć, tutaj patrząc na te wielkie arkana, bo jak wiecie, to jest, no, to jest takie osądzenie tego, co ja czuję. Tu się dopełnia jakiś cykl, tu się zostawia coś za sobą, czucie, poczucie, że coś nie działa, coś się nie spełnia. Dla niektórych jest to ważny etap takiego przebaczenia, takiego głębokiego zrozumienia, zrozumienia siebie, zrozumienia kogoś. No, jest to taki mocny czas odpuszczenia, tak, wzięcia odpowiedzialności. Odpowiedzialności tego, co było, co się wydarzyło. I fajnie, bo to jest takie wyrzucenie, zamknięcie, nie? To takie spojrzenie na te nasze błędy, spojrzenie na to, czy już to załatwione jest, to co powinno być załatwione, czy to jest rozliczone. Zamknąć. Zamknąć po to, żeby zacząć od nowa jakiś nowy etap. I to bardzo mocno, mocno to pokazane. No, mocne, mocne przed tym nowiem, takie wejście w głąb mądrości swojej, analizy, odnalezienia, rozwiązania tej myśli, by tu zakończyć jakiś etap i wejść w nowe, nowe możliwości się przed wami otwierają, nowa droga, nowe światło. No, mocno, mocno, koziorożce. Zobaczmy wyrocznia. Szczegóły i szczególiki. A proszę, 43 siódemka. A więc w tym tygodniu będą ważne szczegóły i szczególiki. Trzeba będzie się im przyjrzeć. Ja wam przeczytam. Co tu chcę ona wam powiedzieć. <clears throat> <clears throat> Najpotężniejsze wzory tworzone są z najdrobniejszych szczegółów, a więc bądź w tym tygodniu uważny. Nadchodzi czas, by czytać wszystko, co napisane jest drobnym drukiem. I dotyczy to wszystkich aspektów życia. Wypatruj detali. Detali. A ogólny zarys zostaw na inną okazję. Bo kiedy ta karta pojawia się w otoczycie, to jest to bardzo ważny znak, by dopracować jakiś projekt, wykonać drobne, lecz znaczące gesty lub wnieść indywidualne podejście do sprawy. Pamiętaj, że to, co musisz wiedzieć, ukryte jest w szczegółach. Jeżeli przystępujesz do jakiejkolwiek umowy, przyjrzyj się jej wcześniej. Potem może być już za późno. Tutaj ważna jest jasność i przejrzystość, bo to będzie bardzo kluczowe dla Ciebie. W tym tygodniu możesz wiele zrozumieć, obserwując drobne gesty, obserwując spontaniczne uwagi, obserwując ulotne grymasy, które pokażą Ci większy obraz czegoś, kogoś. Tu coś zobaczysz, no i przyglądaj się uważnie. Tak? To będzie fajnie tutaj. Tutaj też zbieranie informacji, wiadomości. No i zobaczmy, co anioły chcą Wam przekazać. Sukces. Wtedy odniesiesz sukces. I to bardzo dobry czas, dobry tydzień, abyś odniósł sukces. Mówię, tu jest jakieś zakończenie jakiegoś trudnego etapu. Tu jest odnosisz tutaj sukces w jakiejś kwestii bardzo ważnej dla Ciebie. No i mówiłam, dwie wielkie arkana, które dają Ci wejście, możliwości wejścia w nowe sytuacje, nowe pomysły, nowy rozwój, nowe możliwości. Przyglądaj się tym szczegółom. One będą bardzo istotne i ważne dla Was w tym tygodniu. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Pa, pa.